Siema! Ja nazywam się Patryk, jestem trenerem personalnym w życiu zawodowym, przedstawicielem handlowym. Okej, dzisiaj na warsztat wlatuje temat, jak wrócić na siłownię po dłuższej przerwie. Aby to zrobić, skupię się na 10 krokach, które tak naprawdę pomogły mi w końcu zacząć robić to tak, jak to powinno wyglądać. Więc tak, pierwszym punktem będzie to, abyś zaczął od konkretnego celu. Każdy z tych punktów będę opisywał szerzej, ale te informacje już znajdziecie na moim kanale YouTube. Drugi punkt, wybierz formę aktywności, która Ci odpowiada. 3. Zaplanuj tylko 2-3 treningi tygodniowo na start. Czwartym punktem będzie to, aby zacząć od treningu full body. Jest to jedna z najlepszych opcji, jeżeli chodzi o powrót po dłuższej przerwie. Piąty punkt, zacznij od niskiej intensywności. Przechodząc dalej, zadbaj o odpowiednią rozgrzewkę i rozciągnięcie, nawet do 5 minut. Siódmy, nie oceniaj się przez pryzmat tego, co kiedyś umiałeś. Pamiętaj, jest pamięć mięśniowa, wrócisz do tego, ale na początku nie skupiamy się na tym za bardzo. Ósmy punkt, zapisuj postępy. Dziewiąty, regeneracja i sen to klucz do sukcesu. I dziesiąty, nie katuj się dietą na 100%. Wystarczy 80% dobrych nawyków na sam start. A teraz zapraszam Was na YouTube.